Witam. Dzisiaj długo oczekiwany film. Dużo osób pisało mi, czy jestem w stanie nakręcić taki film i w końcu udało mi się go poskładać. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić dolne zawiasy w samochodzie Volkswagen Golf 4. Identyczną wymianę mamy w bliźniaczym Volkswagenie Borze. Podobno bardzo mamy w Passacie B5, w Seacie Leonie czy w Skodzie Octavii pierwszej generacji. Przede wszystkim co potrzebujemy? Potrzebujemy do tego zawiasy. Mogą to być zawiasy używane w bardzo dobrym stanie lub po prostu zawiasy nowe zamienniki. Tak wygląda tutaj zawias, jak widzicie, to jest akurat zawias dolny. Pierwsze co, to w zależności od tego, którą stronę będziemy zawiasy wymieniali, lewą bądź prawą stronę, skręcamy kierownicę, żeby mieć dostęp do tutaj plastikowego nadkola, bo musimy je ściągnąć, bądź możemy po prostu sobie to ułatwić przez ściągnięcie, demontaż całego koła. Także kręcamy kierownicą w lewą bądź prawą stronę, w zależności od tego, którą stronę zawiasu będziemy wymieniali, bądź po prostu lewarujemy sobie samochód i zdemontujemy sobie koło. I teraz po prawej stronie musimy tutaj zdemontować tą osłonę, którą widzicie tutaj na zdjęciu. Demontaż jest bardzo łatwy, ciągniemy gdzieś to do siebie, widzimy taki widok, widzimy przewody i za przewodami, za tą wygłuszeniem widzimy pierwszą śrubę mocującą zawias. Jeśli chodzi o drugą stronę, czyli demontaż z lewej strony, pierw musimy ciągnąć za klamkę. Podczas ciągnięcia za klamkę musimy ją przytrzymać w pozycji otwartej. Teraz bierzemy do ręki jakiś śrubokręt płaski bądź nożyk. Wkładamy go w szczelinę, która znajduje się w tym uchwycie, żeby odblokować tam taką zapadkę i po odblokowaniu tej zapadki wpada ona nam tam do środka i możemy wyciągnąć ten uchwyt. Tak wygląda uchwyt tutaj z tą zapadką, z tą blokadą. Gdy mamy już ją na wierzchu u góry, wygląda to tak. Teraz musimy zdemontować tę plastikową osłonę. Również ciągniemy ją do siebie oraz lekko do góry. Tutaj widzimy na dole ten pomarańczowy kołek, który po prostu trzyma tą osłonę. I również za wygłuszeniem jest widoczna pierwsza śruba, którą widzimy. Oczywiście mamy również też drugą śrubę. Teraz trochę może widoku ze strony nadkoli. Tu musimy odkręcić trzy śruby Torx T25, jeśli się nie mylę. Możemy to zrobić grzechotką bądź zwykłym gdzieś tam śrubokrętem. Po odkręceniu tych dwóch śrub musimy również odkręcić dwie śruby u góry, które są widoczne, zaznaczone czerwonymi strzałkami. Po demontażu gdzieś tych śrub odsuwamy sobie nadkole. I teraz demontujemy tutaj zaznaczone na zdjęciu dwie śruby mocujące błotnik do samochodu. Również u góry mamy kolejną trzecią śrubę, którą musimy wykręcić. Po wykręceniu tych wszystkich trzech śrub od błotnika przyda nam się klucz taki jak widzicie, najlepiej taki klucz grzechotkowy, ale nie sama grzechotka, tylko będzie on nam potrzebny do odkręcenia zawiasów, ponieważ jest tam bardzo mało miejsca, gdy nie demontujemy całego błotnika. I teraz zanim zabierzemy się za demontaż naszego starego zawiasu, polecam Wam podłożyć jakieś drewienka bądź lewarek po prostu pod drzwi. Zabezpieczyć sobie dolną krawędź drzwi jaką kawałkiem kartonu, kawałkiem jakiejś szmatki, żeby po prostu Wam się drzwi od spodu nie porysowały, ponieważ później jak zdemontujemy cały zawias, opadną, a tak przynajmniej po prostu nie będą nam te drzwi gdzieś tam przeszkadzały, nie będziemy musieli je trzymać. Tutaj widzicie, akurat podłożyłem sobie z drugiej strony od zawiasów lewarek, dalej widzicie podstawione drewno. I teraz na klucz grzechotkowy nakładamy sobie nasadkę tak zwanego spline M10. Nasadzamy tą końcówkę spilaj na tą grzechotkę i odkręcamy te dwie zaznaczone na czerwono śruby strzałkami. Gdy te śruby mamy już wykręcone, teraz musimy znowu iść od strony koła. Tam mamy kolejną, trzecią śrubę. Natomiast tą śrubę od strony błotnika poluzowujemy sobie, żeby była ona luźna, ale nie odkręcamy jej do samego końca, żeby zawias się trzymał. I wtedy widzimy od środka jakby zawiasu mamy wykręcone dwie śruby. Mamy poluzowaną tą śrubę od strony błotnika. Teraz wchodzimy do samochodu, bierzemy nasz klucz grzechotkowy i nasadkę. Odkręcamy jedną z śrub w środku samochodu, wykręcamy ją całą i teraz możemy nasz zawias delikatnie złożyć do środka. Gdy zawias już lekko złożyliśmy w stronę środka, możemy tą część, która jest przymocowana do drzwi, wysunąć do góry, tak jak pokazuje Wam strzałka, i widzimy taki widok, czyli mamy przyczepiony zawias od strony samochodu. Teraz najlepiej sobie zabezpieczyć taśmą bok drzwi oraz bok tutaj samochodu, żeby podczas wyciągania tego zawiasu nie porysować lakieru, ponieważ jest tam dość mało miejsca i manewrując tym zawiasem możecie porysować karoserię. Jak wyciągniecie zawias, uda Wam się go gdzieś tam wysunąć. Po odkręceniu drugiej śruby od środka taki widok będziecie widzieć, jak odkręcicie sobie zawias. Przeczyście sobie całą tą powierzchnię, tam jakąś benzyną ekstrakcyjną i tutaj widzimy drugi zawias, który jest sprawny. Jest on kupiony akurat używany pod kolor. I teraz tak, pierwsze co to wkładamy sobie ten zawias w miejsce starego zawiasu. Pierw łapiemy delikatnie śrubę od strony wewnętrznej, czyli od strony samochodu, zaznaczone na czerwono. Teraz wkręcamy delikatnie śruby zaznaczone na zdjęciu, czyli tą górną i dolną śrubę. Gdy już złapaliśmy te dwie śruby tutaj również od tej strony, bierzemy i łapiemy śrubę strony błotnika, również ją przykręcamy. Teraz jedna z ważniejszych rzeczy, czyli regulacja tych drzwi. Jest to ciężkie do wyjaśnienia, ponieważ jest to metoda prób i błędów, czyli dokręcanie śrub, gdzieś ustawianie tego zawiasu, przykręcanie śrub, zamykanie drzwi i regulowanie wyżej bądź niżej tego zawiasu względem tego, jak drzwi nam się zamykają. Musicie sobie to po prostu gdzieś tu poregulować, podkręcać te śruby, podokręcać, sprawdzić. Linia drzwi była równo z linią tylnych drzwi, bądź jak w moim wypadku z listwą, która znajduje się na tylnej części samochodu. Musicie również wszystkie te płaszczyzny zgrywać, jak i ta płaszczyzna tutaj wyżej z tylną częścią samochodu. Po całym tym procesie takiej regulacji mamy te drzwi już dobrze wyregulowane, zawias mamy już przymocowany. Musimy tu po prostu wyregulować nasz rygiel, który znajduje się w słupku B. Również jest on na śrubę Spline. Chodzi o to, że teraz gdy mamy drzwi wyżej bądź niżej, ten rygiel może być po prostu pod zbyt nisko bądź zbyt wysoko i będzie on nam haczył podczas otwierania i będzie po prostu bardzo ciężko się zamykał. To by było na tyle, jeśli chodzi o wymianę zawiasów akurat tutaj w tym wypadku dolnych. Bardzo podobną wymianę mamy w zawiasach, jeśli chodzi o górne, jednak jest troszeczkę więcej demontażu, ponieważ musimy demontować schowek bądź demontować tam plastiki nogami kierowcy. Jeśli chcecie taki filmik, pokażę Wam, jak również taką wymianę zrobić krok po kroku z demontażem wszystkich tych plastików. Także dziękuję serdecznie za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszam na mój kanał do subskrybowania i lajkowania. Trzymajcie się, na razie.